Cześć, tutaj Darek. W ramach cyklu Przyjaciele Kości prezentują chciałbym się z Wami podzielić nie jedną, a trzema topkami gier, które w tym roku okazały się dla nas w jakiś sposób wyjątkowe, a w jaki zaraz się dowiecie. Podsumowując, myślę, że był to całkiem ciekawy rok z punktu widzenia planszowego. Dużo ciekawych imprez, fajne wyjazdy, dużo nowych gier na półce. Wydawcy nie zawiedli, sprowadzili do Polski dużo ciekawych tytułów, które można było poznać. Czy to był to dobry rok? Myślę, że tak. Dobry rok, taka gra pojawi się również w którejś z topek, natomiast w której, to musicie się przekonać sami i zostać do końca. Także zaczynamy, lecimy z tematem. Pierwsza topka, top gier rodzinnych. Pierwszy rzut idą smoki, natomiast jest to gra, która nie załapała się do naszej topki. Jest to jako wzmianka honorowa. Taka fajna karcianka, wydana przez naszą księgarnię. Super przyjęła się w naszej rodzinie. Szybka rozgrywka, nawet 5-6-latki sobie z nią poradzą. Również osoby, które na co dzień nie grają w planszówki, dadzą sobie świetnie w niej radę. Fajna, fajna gra, polecam. Kolejna gra, niedawno, która do nas przyjechała, nowość w naszej rodzinie, ale bardzo fajnie wjechała na stół, to Palec Boży, czyli jedna z ciekawszych pstrykanek, która też łączy i dużych, i małych. Każdy ma w niej fajne szanse. Są asymetryczne postaci bogów, którzy urozmaicają tą rozgrywkę. Każdy ma jakieś swoje zdolności. Są łatwiejsi, są trudniejsi, także można sobie w jakiś tam sposób manipulować poziomem trudności w zależności od graczy, którzy siadają przy stole. Ale to też jest jako nasza wzmianka honorowa, bo to nie jest jeszcze nasze top 3. Na trzecim miejscu naszej topki znalazła się najlepsza gra o kotach. Jest to gra od 2 do 4 graczy wydana przez Fox Games w Polsce. Gra polega na zbieraniu setów. Zbieramy koty, zbieramy pożywienie dla tych kotów, zabawki i na końcu punktujemy za zebrane sety, czy to kotów, czy to zabawek. Twist polega na tym, że każdy nienakarmiony kot i każde jedzenie, które nam zostanie, będzie nam punktowało na minus. Fajnym zabiegiem są tutaj też dodatkowe koty, które wprowadzają nietypowe punktowanie. Są to tak zwane przybłędy. Gra świetnie sprawdza się również z dziećmi, także w naszej rodzinie jest to na trzecim miejscu naszej topki w tym roku. Na drugim miejscu znalazła się Kroniki Zamku Avel, czyli świetna gra przygodowa od Rebela. Dzieciaki uwielbiają tutaj przygody. Każdy ma swoją postać, którą najpierw koloruje, nadaje jej imię. Każdy z graczy ma swoją taką mini planszetkę, swój plecak, do którego będzie zbierał kolejne przedmioty, wyposażenie, jak hełm, miecz, buty i tak dalej. Wyruszamy w przygodę po krainie Avel i będziemy tutaj bronić naszego zamku przed złolami różnego rodzaju. Świetna gra, nie zajmuje dużo czasu, 45 minut do godzinki jesteśmy w stanie rozegrać partię, co sprawdza się od 2 do 4 osób. Natomiast na pierwszym miejscu wśród gier rodzinnych w tym roku to Cascadia. Gra od Lucky Duck Games. Świetne zbieranie i układanie terenów razem ze zwierzętami. Budujemy 5 rodzajów terenu, o ile dobrze pamiętam, plus staramy się układać zwierzęta, które będą nam punktować na koniec gry. Są różne karty tych zwierząt, także jest dosyć duża regrywalność. Sprawdza się świetnie jako taki gateway dla osób, które do tej pory nie grały w ogóle w planszówki. Polecam. Świetny tytuł. Kolejna topka gier rozczarowań, które w tym roku pojawiły się u nas na stole, natomiast nie przyjęły się i bardzo szybko poszły na bazarek. Jako honorowa wzmianka tych gier, które gdzieś tam na mnie przypadły, ale jednak nie trafiły do topu, to jest Wiedźmia Skała. Przez wiele osób polecana gra. No niestety nam nie siadła. Dosyć powtarzalna z naszego punktu widzenia rozgrywka. Budowanie kombosików niby fajne, natomiast na dłuższą metę troszkę nudne. No, nam to jakoś nie przypasiło. Kolejną honorową wzmianką jest wspomniany już Dobry Rok. Gra, która super wygląda, zakupiliśmy wersję deluxe, no naprawdę wykonanie, no bomba. Natomiast sama rozgrywka miałka, długa, na dłuższą metę nudna. Pierwsza rozgrywka była całkiem spoko, ale każda kolejna to praktycznie to samo. No, uznaliśmy w którymś momencie, że w ogóle nie ma sensu do niej siadać, ani nam, ani dzieciakom jakoś specjalnie nie przypadła, także również wyszła z naszej kolekcji. Natomiast w topce rozczarowań tego roku na trzecim miejscu znalazło się Moje Miasto, czyli gra Rainiera Knizii.
Wydana przez Galaktę. Gra Legacy w układanie tetrisowych kształtów na mapie, budowanie z tego miasta. Dosyć ciekawy pomysł, fajnie rozgrywka podzielona na 8 różnych takich rozdziałów. W każdym dochodzą nowe budynki, punktujemy w troszkę inny sposób. Natomiast w trakcie rozgrywki wyszły jakby mankamenty tej gry. Głównie powodem było frustrująca rozgrywka, gdzie osoba, która wygrywa, zdobywa bardzo dużo, natomiast ci, którzy przegrywają w tej rozgrywce, dostają bardzo mało i na przestrzeni kilkudziesięciu rozgrywek, które tam trzeba rozegrać, no to jest taki efekt kuli śniegowej, gdzie jak już ktoś na początku troszkę odjedzie, to bardzo ciężko jest dogonić. Rozgrywki dosyć losowe, bo tam wybieramy w ciemno, te odsłaniamy karty, musimy dokładać budynek wskazany na tej karcie. No, nam to nie przypasiło, także wyjechała z naszej kolekcji. Kolejna gra, gra Aleksandra Pfistera, która miała premierę w tym roku, czyli Boonlay. Również byliśmy dosyć mocno nahypowani na ten tytuł, widzieliśmy recenzje, widzieliśmy różne prezentacje tej gry, same gameplaye pokazywały, że rozgrywka powinna być dosyć fajna, mega ciekawy system wybierania akcji, układania elementów na mapie. Natomiast gra okazała się bardzo długa, nawet na dwie osoby. Okazuje się, że nawet gnając szybko do mety można zrobić na swojej planszetce praktycznie wszystko. Rozegraliśmy kilka rozgrywek, natomiast niemalże każda wyglądała w ten sam sposób. Również pożegnaliśmy się z tym tytułem. No i największe rozczarowanie tego roku, gra przygodowa od Lucky Duck Games, Destinies. Wykonanie całkiem spoko. Aplikacja, która działa do prowadzenia historii, natomiast jako taki cały element, który obsługuje grę, moim zdaniem nie spełnia swoich założeń, ponieważ nie reaguje tak w 100% na wybory, których dokonujemy w grze. Obiecywałem sobie dużo więcej po takim elemencie. Z mojej perspektywy niewykorzystany potencjał z tą aplikacją. A sama rozgrywka również powtarzalna, poszczególne scenariusze bardzo do siebie podobne, praktycznie robimy w kółko to samo. Figurki fajne, natomiast ostatecznie okazuje się, że zbędne, ponieważ na samej planszy utrudniają rozgrywkę, bo nie widać, kto jest kim, jaka jest postać, gdzie trzeba ją przesunąć. No, rozczarowanie, gra okazała się nieco powtarzalna i koniec końców trochę nudna, także przygody tam za wiele w tej rozgrywce nie było, nam nie siadło. Także to były rozczarowania 2022.
I przyszedł czas na najlepsze gry poznane w tym roku. Jako honorowe wzmianki chciałbym tutaj Wam pokazać najpierw wykreślankę, która nam się najbardziej spodobała w tym roku, czyli Rajas of the Ganges. Gra nie wydana w Polsce, natomiast można ją dostać w różnych sklepach. Świetne budowanie kombosików. Mamy kości, którymi kulamy, wybieramy sobie z nich akcje. Znane dwa tory z planszowej wersji Gangesu, które w którymś momencie muszą się nam przeciąć, żeby doszło do końca rozgrywki i punktowania. To jest jedna z naszych ulubionych wykreślanek. Kolejna gra, która bardzo nam się spodobała, otarła się o top, jednak do niego jeszcze nie weszła. Jest to hit tegoroczny od portalu, czyli Ark Nova, czyli budowanie zoo. Podobna rozgrywka troszkę do Terraformacji Marsa. Ark Nova jest to wariacja budowania tablo złożonego z kart. Podobny tor do tego, który jest wykorzystywany w Gangesie, czyli mamy tak naprawdę dwa tory, które gdzieś w którymś momencie się przetną i to powoduje koniec rozgrywki. Najchętniej grane na dwie osoby, na większą liczbę osób może niekoniecznie, bo kolejni gracze jakoś za wiele tam nie wnoszą. Interakcji tutaj za dużo nie ma, ale rozgrywka przyjemna. Przechodzimy teraz już stricte do topu. Na trzecim miejscu gra, gdzie tej interakcji jest znów bardzo dużo i gra praktycznie zależy od tego, jacy gracze do niej usiądą. Wymagająca, jeśli chodzi o start, o wejście, natomiast jak już się usiądzie, pozna wszystkie zasady i frakcje, odwdzięczy się z nawiązką. Jest to Root, czyli gra o potędze i prawie w Leśnogrodzie. Świetnie jest to, że są te asymetryczne frakcje. Każda z nich to jest taka trochę minigierka, każda frakcja działa inaczej. Kupiliśmy do niej dodatki, rozwijamy sobie półeczkę różnych tutaj upgrade'ów do tej gry. No bardzo nam siadła, bardzo lubimy granie zarówno w dwie osoby z botami, jak i w pełnym czteroosobowym składzie. Świetnie. Polecam. Na drugim miejscu gra, która jest połączeniem deck buildingu i area control, która również bardzo dobrze działa na dwie osoby, a to nieczęste w grach area control. Jest to Tyrants of the Underdark, wydane przez Rebel w Polsce. Jest tam naprawdę masa grania, można łączyć różne talie ze sobą. Tutaj każda karta to jest świetna akcja, punktują nam na różne sposoby, także gramy przeciwko sobie, I próbujemy zdobywać jak najwięcej przewag w różnych, różnych rejonach, żeby za nie na koniec zapunktować. Szybka, bo 45 minut i jest po rozgrywce. Działa zarówno dla dwóch, trzech, jak i czterech graczy. Polecam. Na naszym pierwszym miejscu w top 1 gier poznanych w tym roku wylądował Nemesis Lockdown. Przygoda pełną parą, praktycznie tutaj każda rozgrywka to nowa historia, którą się wspomina później jeszcze przez długi czas. Wygrać nie jest łatwo, trzeba pokonać zarówno przeciwników, jak i trochę grę, ponieważ gra tutaj nas ostro na każdym kroku będzie próbowała cisnąć i miażdżyć przeciwników i graczy. Jest to taka semi-kooperacja. Myślę, że w większości Wam nie trzeba jej przedstawiać. Nowa odsłona. Nie grałem niestety w pierwszego Nemesisa, natomiast ten bardzo nam się podoba i na pewno długo w naszej kolekcji będzie miał miejsce. Wykonanie również rewelacyjne, tona klimatu. Polecam. Także to było top 3 gier poznanych w tym roku. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się.